Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa gościem jest ksiądz Jan Szubka, profesor, były wykładowca prawa kanonicznego, sędzia Sądu Metropolitalnego Warszawskiego i również proboszcz parafii Świętego Konrada.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie.
Matki Bożej Wspomożycielki. Przy Konrada.
Przy Konrada, tak jest. Witamy serdecznie w naszym studio.
Nawzajem, cieszę się bardzo.
Księże profesorze, chciałbym porozmawiać między innymi, to są ważne tematy związane ze stwierdzeniem nieważności małżeńskiej, bo tak, niektórzy ludzie mają podstawy do tego, żeby otrzymać stwierdzenie nieważności małżeńskiej i nie wiedzą, na czym to polega, czy można. A niektórzy uważają, że to są rozwody. To nie są rozwody. Proszę o tym uchylić rąbka tajemnicy, na czym polega to stwierdzenie nieważności małżeńskiej.
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo przyznam, gdy czytam różnego rodzaju w gazetach, w telewizji oglądam te programy związane ze stwierdzeniem nieważności, to co ksiądz mówi, to jest pomieszanie pojęć. Bardzo często ludziom się to miesza. Żeby powiedzieć, co to jest, to trzeba najpierw powiedzieć, co to jest małżeństwo. Bo małżeństwo to jest to przymierze między mężczyzną i kobietą, w którym jedna i druga strona wzajemnie się oddają i przyjmują. Celem tego małżeństwa jest wspólnota życia i zrodzenie, wychowanie potomstwa. I teraz, jeżeli
Dawniej było tak, że głównym celem było zrodzenie potomstwa, a teraz nie, czyli ta miłość wyróżnia się, tak.
pierwsze wychowanie, tak, wychowanie, tak, jest wspólnota życia, wspólnota życia. I przede wszystkim budowanie tej wspólnoty jest istotnym celem małżeństwa. I teraz, jeżeli ono jest jeszcze zawarte między ludźmi wierzącymi, ochrzczonymi, to jest sakramentem. I jeszcze trzeba dołożyć dwie rzeczy niezwykle ważne, tak zwane przymioty małżeństwa, to jest jedność i nierozerwalność, czyli jeden mężczyzna, jedna kobieta i nierozerwalność, czyli do śmierci. I teraz chodzi o to, żeby zawierając małżeństwo, osoby były do tego przygotowane, czy miały świadomość, czym jest ta wspólnota życia. Bo może być tak, że osoby są wykształcone, prowadzą firmy, są jakimiś wykładowcami, a od strony osobowości są niedojrzałe do tego, żeby zdecydować się na wyrażenie zgody na całe życie. I dlatego ważną rzeczą jest przy zawieraniu małżeństwa, po pierwsze, żeby była wyrażona zgoda w sposób właściwy, Po drugie, żeby nie było żadnych przeszkód między nam małżonkami przyszłymi.
Tak.
I po trzecie, żeby nie było żadnych tak zwanych wad zgody małżeńskiej, czyli okoliczności, które sprawiają, że w tym momencie małżeństwo będzie nieważne, nawet jeśli zawarte.
No właśnie, i co można zaliczać do tych wad?
Ja za chwilę powiem. Natomiast tutaj się wspomniał wcześniej o rozwodzie, bo trzeba jak gdyby dokładnie sobie uzmysłowić, co to jest. Małżeństwo, jak się zawiera przez wyrażoną zgodę i jeśli zostanie dopełnione aktem małżeńskim, nie ma możliwości jego rozwiązania. Pierwszym błędem, który powtarzają niestety często dziennikarze, w tym sytuacji też wielu ludzi, że to jest rozwód kościelny. To nie jest rozwód. Rozwód polega na tym, że dwoje małżonków idzie do sądu i sędzia stwierdza, że na skutek jakichś okoliczności, wad charakteru, że się nie dogadają, że ustało pożycie, że kogoś ktoś sobie znalazł, rozwiązuje to małżeństwo. I oni są ludźmi wolnymi. Mogą w stronie cywilnej zawierać kolejne małżeństwo. W Kościele nie ma takiego pojęcia jak rozwód. Nie ma też pojęcia, które też niestety już tak bardziej w cudzysłowie światli mówią, że jest to unieważnienie małżeństwa. To też nie jest unieważnienie, bo jeśli zostało zawarte ważnie, godziwie, dopełnione, to nie ma szansy jego unieważnienia. Nawet papież tego nie może uczynić. Natomiast jest stwierdzenie nieważności.
Czyli, że od początku były wady.
Czyli od samego początku małżeństwa nie było.
Było tak.
Ja to jako wykładowca tłumaczyłem studentom świeckim zwłaszcza, że był ślub, było wesele, wypili wódkę, wszystko zjedli, ale nie było małżeństwa. Dlatego, że między jedną i drugą stroną zaistniała okoliczność, która sprawiła, że ci zawierający małżeństwa nie byli do tego zdolni albo prawo im temu tego zabrania. Na przykład, jeżeli brat z siostrą by chcieli zawrzeć małżeństwo, no to nie mogą.
Czyli przeszkoda zrywająca.
Ale kiedyś oglądałem film taki, że właśnie dwoje dzieciaków rozeszło się, rodzice zginęli w wypadku i oni po iluś latach się spotkali, zawarli małżeństwo, okazało się, że byli bratem i siostrą. Więc to małżeństwo jest z natury rzeczy nieważne.
Nieważne.
Jeżeli ktoś jest związany innym węzłem małżeńskim, no to też nie może zawrzeć drugiego związku. Jeżeli by oszukał, bo czasem się zdarzają, że przyniósł jakąś metrykę fałszywą, że ktoś nie dopełnił formalności i okazało się, że ktoś był w tym stanie, jakim jest obecnie, czyli małżonkiem, i zawiera drugie małżeństwo, to ono jest też nieważne. Mimo że od strony takiej zewnętrznej było wszystko. Jeżeli ktoś nie ma odpowiedniego wieku, To też, jeśli nie jest to poparte dyspensą, czyli zwolnieniem w konkretnym przypadku, też małżeństwo jest nieważne. Nawet jeśli brakowało jednego dnia, to małżeństwo w tym momencie jest nieważne.
Tak.
I dlatego, już nie będę rozstrzygał, że to można uważnić i tak dalej, ale w tym momencie jest nieważne. I po to jest właśnie sąd, żeby stwierdzić taką okoliczność. Natomiast najczęstszą dzisiaj przyczyną stwierdzenia nieważności jest tak zwana niezdolność do podjęcia obowiązków małżeńskich.
Czyli tego actus humanus, tego aktu ludzkiego.
Tak jest. Akt i niezdolność do tego, żeby człowiek do czegoś decyduje, nie jest w stanie wypełnić. Przykład alkoholik, który jest nałogowym alkoholikiem, jest to choroba już, i on by bardzo chciał przestać pić. I on mu przyrzeka, na kolanach klęka, że już więcej nie będzie pił. Ale to jest silniejsze od niego. I jeżeli on, to znaczy, że nie znaczy, że on nie może zawrzeć małżeństwa, że podejmie leczenie, zrobi wszystko, co może, to wtedy owszem. Ale w normalnych warunkach on by bardzo chciał, a później przychodzi sytuacja, że pierwsze pieniądze po ślubie otrzymali od rodziców, gości zaproszonych na wesele. Pierwszą rzecz, idzie te pieniądze, przepija.
Ale to musi się stwierdzić, że on był alkoholikiem w momencie zawarcia związku małżeńskiego, a nie później.
Tak jest. O, tutaj to jest bardzo ważna uwaga. Mało tego, dlatego, że każda przyczyna musi mieć trzy cechy. Po pierwsze musi być uprzednia, trwała i ciężka. Czyli uprzednia musiało być to, że ktoś popija czasem, że się upija nawet, to niego jeszcze nikt nie dyskwalifikuje do tego, żeby nie mógł zawrzeć małżeństwa.
Tak.
To nie jest alkoholik. On może przestać pić. To nie jest powód, do czego trzeba wtedy właśnie w okresie narzeczeństwa dobrze się temu przyjrzeć. Bo to, co pan wspomniał, często się zdarza, ktoś mówi, pytam się, no a przecież on pił? No pił, no ale a przecież wszyscy piją.
No tak.
Mało tego, bardzo często w przypadkach dzieci DDA tak zwanych, czyli dorosłych dzieci alkoholików, one mają obraz ojca alkoholika na przykład. I teraz jeżeli spotyka drugiego człowieka, który pije mniej, jest jeszcze elegancki, dba o tą dziewczynę, no to dla niej to nie jest żaden alkoholik. To jest dla niej niebo dzisiaj. Tylko że ten człowiek dzisiaj pijąc może niebawem stać się alkoholikiem. Tylko to, co wspomniał, już jest to za późno, żeby stwierdzić, że on był wtedy alkoholikiem. Ta wady muszą być uprzednie, czyli w momencie zawierania związku małżeńskiego.
Po drugie, muszą być ciężkie, czyli nie można tego w sposób jakiś bardzo prosty, zwyczajny wyleczyć, usunąć. I po trzecie trwałe, czyli one są, które trwają długi czas. Prawda? Ktoś zakłada na przykład, że nie będzie miał dzieci w małżeństwie. Jeśli zakłada, że w ogóle wyklucza, w ogóle, to nie może zawrzeć małżeństwa.
Czyli wyklucza potomstwo.
Natomiast jeżeli ktoś mówi, że nie będę miał przez 3 lata, bo muszę skończyć studia, bo nie mamy mieszkania, bo mamy trudne warunki, to nie jest przeszkoda. Ale jeśli ktoś położy sobie i drugiemu i komuś jeszcze mówi, że on nie będzie miał w życiu dzieci, no to jest właśnie wykluczenie potomstwa. I to jest przeszkoda. I dzisiaj bardzo często przypadkami takimi niezdolności jest uzależnienie od rodziców albo od pracy. Są ludzie, którzy ponad dobro małżeństwa stawiają naukę, pracę. No bo muszę zarobić, bo muszę mieć lepsze mieszkanie, muszę mieć lepszy samochód, sąsiedzi mają. I teraz tego człowiek nie potrafi być ojcem czy matką, współmałżonkiem, bo nie ma na to czasu. I owszem, tradycyjny model był, że to ojciec zarabiał, mama pilnowała domu, wychowywała dzieci. Dzisiaj taka rzeczywistość już nie istnieje w zasadzie, bo to są wspólnota życia całego.
Ale czy to jest łatwo udowodnić, że on od początku takie miał priorytety właśnie?
Nie, to jest bardzo trudne. Właśnie tu jest cały problem, bo ta ogólna zasada kanonu 1095 o tej niezdolności jest bardzo trudna do udowodnienia. Po pierwsze, tam mówi się, że to jest niezdolność do podjęcia istotnych obowiązków małżeńskich. Wielu ludzi uważa, że to się kogoś robi chorym psychicznie. A to nie chodzi o chorobę psychiczną, tylko o to, że człowiek nie jest zdolny do wypełnienia tego, do czego zobowiązuje się w życiu małżeńskim. On się zobowiązał, że będzie mężem i żoną, ale oni wiedzą, że teraz trzeba tego drugiego człowieka szanować, trzeba z nim rozmawiać, trzeba uwzględnić go w swoim życiu. A on chce robić doktorat i jeździ po Ameryce, po świecie, nie ma czasu dla domu, dla rodziny, no co ta żona ma robić? No to wtedy nie ma tej więzi, prawda? I małżeństwo się rozsypuje. Oczywiście to musi być, to co powiedziałem, uprzednie, ciężkie i trwałe. Czyli taki proces nie to, że no, rok pojeżdżę, dwa i już jesteśmy w porządku. Ale jeżeli to się ciągle przedłuża, jeśli to jest nieustanne, no to niestety to jest ciężko.
A proszę powiedzieć jeszcze, księże profesorze, o tej przeszkodzie związanej z niedojrzałością psychiczną. Właśnie jak to jest, bo to jest chyba psycholog bada, tak?
Tak, no znaczy w procesie takim małżeńskim trzeba najpierw zgłosić się do, najlepiej do poradni sądowej.
Właśnie.
Tam ktoś, kto się na tym zna, od razu powie, czy jest jakaś szansa, czy nie ma.
Tak.
Bo wielu ludziom się zdaje, no zdradził mnie, czy zdradziła.
No tak.
No to na pewno będzie nieważne. To nie jest powód. Gdyby taka zdrada byłaby wtedy, gdyby się okazało, że ktoś wcześniej miał narzeczoną czy narzeczonego, chodził z nim, myśleli o ślubie, no później pokłócili się szybko, no to w ramach co rekompensaty znalazłam chłopaka, kobietę, żenimy się.
Tak.
I wtedy szczęśliwi pobieramy się, okazuje się, że on wcale nie myślał o tym małżeństwie wierności.
O tej konkretnej osobie.
Tak jest. On myślał, że jak tu się nie uda, to tamtej wróci.
A, no tak.
Tak samo jak tamta. I wtedy jest ta możliwość, że przychodzi zdrada, czy przychodzi powrót do tamtej. Czyli to małżeństwo nie było szczere.
Właśnie, tak, szczerze.
Nie było szczere, prawda? W tym nie było przełożenia, to będzie małżeństwo na całe życie. Że to będzie z tą jedną, jedyną osobą, prawda? Natomiast jeśli ktoś kogoś spotkał, koleżankę w pracy, szefa dobrego i zdradził, to już nie jest powód. Stąd też tutaj tylko mogę tak podpowiedzieć narzeczonym, bo ja prowadzę kurs przedmałżeński tam z czterema rodzinami i w tym kursie dajemy taką alternatywę. Po pierwsze, kurs powinien się odbywać o wiele wcześniej niż się odbywa. To nie jest jak mam ślub w czerwcu, idę w lutym na kurs. Znamy się rok, dwa, trzy, zamierzamy się, idziemy na kurs. Bo tam wiele rzeczy się przypomina, tam robi się badania i wtedy pewne rzeczy wychodzą na jaw. Natomiast jeśli już zawarliśmy małżeństwo, to wracając do tego wątku, to zgłaszamy do poradni i ona powie, że warto pójść do sądu i sprowadzić proces. To nie jest łatwe, bo to trochę trwa, bo ciągle jest mało sędziów, a spraw coraz więcej, ale wtedy no, się udowodni, czy małżeństwo było ważne, czy nie było ważne, prawda? W czasie takiego małżeństwa, jeśli jest ta niezdolność, no to oczywiście nie tylko bierze udział sędzia, w zasadzie trzech sędziów, nie tylko obrońca węzła, który ma bronić małżeństwa, czyli wskazywać na argumenty, że za ważnością, ale biegły psycholog, który no, jest po to człowiekiem przygotowanym, żeby stwierdzić, na ile te zależności, te słabości ludzkie są w danym człowieku. Tutaj dość poważną rzeczą jest takie uzależnienie, jak wspomniałem w tym momencie, od rodziców. Że ktoś dorosły jest tak uzależniony, że on mówi, no moje sprawy, doświadczenia, Pobierają się, niedawna sprawa, którą prowadziłem, pobrali się całkiem dorośli ludzie, wykształceni, wcześniej nie omawiali, gdzie będą mieszkać i to jest ważne, żeby wcześniej sobie umówić wszystkie szczegóły, gdzie będziemy mieszkać, co będziemy robić, z czego będziemy żyć, ile będziemy mieć dzieci, to wszystko trzeba omówić przed ślubem.
Czyli to jest odpowiedzialność za małżeństwo.
Tak jest. I nie ustalili. No i teraz ona mówi, że ma rodziców na wsi, są starsi, ona musi nimi opiekować i nie pójdzie do niego do miasta, bo rodziców nie zostawi. On z kolei ma samotną matkę, z którą mieszka, i on nie zostawi matki dla żony i nie pójdzie na wieś. No i małżeństwo się rozwiązało. Ale jedna i druga strona uważali, że ważniejszą jest mama, ważniejsi są rodzice niż mąż czy żona. No i teraz psycholog musi sprawdzić, czy to rzeczywiście jest uzależnienie, czy to tylko zwykła fanaberia, zwykła jakaś taka, zwykłe pragnienie, czy postawienie na swoim, no bo ja powiem, będę decydował, że ja tu będę mieszkać albo tu u mnie, albo wcale i odwrotnie, prawda? I tutaj chodzi właśnie o to, żeby sąd w takich sytuacjach stwierdził, czy rzeczywiście były takie okoliczności.
Czy jaki procent mniej więcej spraw zgłoszonych do, powiedzmy, do sądu udaje się otrzymywać, powiedzmy, stwierdzenie nieważności?
Nie wiem, nie mam takich badań, natomiast jeżeli już się przyjmuje sprawę, to już jakaś szansa jest.
Mniej więcej, tak. To już poważne, tak.
Jeżeli tylko ktoś rozmawiał, przepraszam, żeby nie urazić żadnego księdza, z zwykłym księdzem i powiedział, na pewno wam to sąd stwierdzi, to nie jest jeszcze argument.
Tak, tak. No nie. Tak.
Jeśli rozmawiał z jakimś konkretnym prawnikiem pracującym w sądzie, jest wielu adwokatów kościelnych, którzy pomagają w sprawach, oni też obiecują często dużo możliwości, a nie zawsze są to możliwości.
Tak.
I wtedy, jeżeli już jest sprawa w sądzie, to jest nadzieja, że będzie rozwiązana pozytywnie.
Tak.
Ale to nie zależy ani od sędziego, ani od biegłego, tylko od dokumentów. Od tego, na ile przedstawione argumenty w dokumentach są wystarczające, żeby stwierdzić taką nieważność.
Świadkowie też jest rola jakaś.
Biorą udział świadkowie, najczęściej są to rodzice czy rodzeństwo, ktoś, kto tych ludzi znał przez dłuższy czas, prawda?
Tak.
Udowodnienie takiego stwierdzenia nieważności jest czasem bardzo łatwe i to trwa szybko i mam ogromną satysfakcję, jeśli to mogę zrobić. Czasem jest bardzo skomplikowane, bo ludzie czasem niestety w sądzie trochę okłamują, trochę potraktują sąd kościelny jak świecki i muszę zwalić winę na drugą stronę, żebym nie ja był winien. To nie chodzi o to, czy jest winien. Chodzi o to, czy małżeństwo jest ważne, czy nieważne, prawda? To nawet jeśli jestem winien, to nie wynika z mojej złej woli, tylko z okoliczności, w których się znalazłem. Albo mam taką strukturę charakterologiczną, prawda, osobowościową. I to nie jest zależne ode mnie. I tutaj takimi przeszkodami, żeby tak troszeczkę bardziej konkretnie powiedzieć, powiedzieliśmy alkohol, narkotyki, hazard, różnego rodzaju zachowania seksualne, dewiacje różnego rodzaju. Tutaj też mogę powiedzieć jak narzeczonym, którzy czasem się chwalą, że jeśli ktoś ma piątą dziewczynę, szóstego narzeczonego, to nie jest dobry argument za małżeństwem. Dlatego że człowiekowi trudno wytrwać w tej wierności, skoro wcześniej taką miłość. Druga rzecz, niezwykle ważna, narzeczeni często mówią, my się kochamy, to jest za mało.
Tak.
Miłość jest uczuciem i to jest za mało. Tak jak radość przychodzi, złość przychodzi, tak i miłość przychodzi. Miłość musi być ofiarą, darem. Jeżeli tak podejmujemy te zadania, to wtedy wiem, że chcę dać całego siebie drugiej osobie. Pod warunkiem, że ta druga osoba daje też całego siebie mnie. I na tym polega właśnie ta prawdziwa miłość. Taką miłości uczy Pan Jezus. My często zawieramy małżeństwo w czasie mszy świętej. Ja to tłumaczę nie dlatego, żeby uroczyściej, ładniej, a żeby pokazać, że ta miłość Pana Jezusa złożona na ołtarzu, ten dar, ofiara, którą ciągle się dokonuje w czasie każdej mszy świętej, teraz małżonkowie mają realizować w swoim życiu. W stole, w łożu małżeńskim, we wspólnym domu, troski o wspólne dobro, troski o dzieci. To jest ta miłość. Dawanie siebie, a nie tylko uczucie, <clears throat> bo ono przechodzi i wraca, a to byłoby za mało, prawda? I teraz, jeżeli się okaże, to wracając jeszcze do tych przeszkód, różnego rodzaju dewiacje seksualne, różnego rodzaju zaburzenia sfery umysłowej. Pod warunkiem, że nie jest to choroba psychiczna, bo jeśli jest, no to nie może być. Kwestia źle wyrażonej woli. Ona musi być w sposób właściwy, odpowiedni wyrażona. Na tym czuwa każdy proboszcz, gdzie zawiera się małżeństwo. To już nie jest do sfery narzeczonych należące. Kwestia zawarcia tego małżeństwa w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. I później, jeżeli się okaże, że któryś z tych warunków został niedopełniony, to można właśnie wystąpić o stwierdzenie nieważności. Tylko że nie o unieważnienie, a już tym bardziej nie o rozwód kościelny, bo małżeństwo raz zawarte, ważnie, godziwie nie może zostać niczyim aktem, nawet papieskim, rozwiązane.
Proszę powiedzieć, jaka jest rola przygotowań w parafiach małżonków właśnie do tej odpowiedzialnej decyzji.
Jest to bardzo ważne. Wspomniałem o tym kursie. Zachęcam, żeby na kursy przychodzić wcześniej, bo na tych kursach Wiele rzeczy, my na przykład robimy badania różnego rodzaju, czy małżonkowie z sobą mogą funkcjonować. Oni robią różnego rodzaju testy, różnego rodzaju ćwiczenia wzajemne i to bardzo pomaga. Wiele problemów rozwiązuje, ale jeszcze wcześniej, jak jest 2 miesiące przed ślubem, sala zajęta, goście zaproszeni, termin umówiony, no wiem, że to on się nie nadaje, no ale co ja teraz zrobię? Już za późno.
Tak, tak, tak.
I po prostu posuwamy się do przodu, już nie jesteśmy w stanie, prawda? Dlatego dobrze, żeby ten kurs przedmałżeński był wcześniej zrobiony. I ja wiem, że młodym jest trudno dzisiaj, bo oni mają tyle pracy, no to kombinujemy, żeby ten kurs był szybszy, byle jak zrobiony, no tylko tak zaliczyć, podpisać, mam kogoś znajomego, może taki skrócony gdzieś.
Tak. Tak. Tak.
To wszystko jest papierek. Natomiast dobrze zrobiony kurs, a jest wiele dobrych kursów robionych w parafiach, bardzo wielu parafiach, naprawdę daje wiele ludziom do myślenia, do zastanowienia się, do refleksji. Kiedy ja prowadzę kurs i właśnie mówię, no a rozmawialiście, bo mieszkacie ze sobą, czy już jesteście znajomymi 5 lat, co będziecie robić po ślubie, gdzie mieszkać? No tak, no jakoś to będzie.
O.
No to nie jest przygotowanie do małżeństwa, bo później zaczynają się problemy, jakoś to będzie, prawda?
No tak.
Ile dzieci? No zobaczymy od możliwości. To też trzeba planować.
Tak, tak, tak.
Owszem, może nie da się, że tak powiem, precyzyjnie, ale jesteśmy gotowi, otwarci na życie, chcemy mieć dzieci. Albo mówimy, no nie mamy warunków, musimy bardzo być tutaj powściągliwi i to jedno czy dwoje, ale ustalamy to wszystko. I wtedy patrzę na tego drugiego człowieka. To, co wspomniałem, że wiele osób jest tak trochę w narzeczeństwie zaślepionych. Nie zwraca uwagi na to, co jest w tym człowieku. Miałem taki przykład, no już pewnie kilka lat temu narzeczono i przyszli. No i on przyszedł raz po alkoholu i drugi raz też po alkoholu.
O.
Więc mówię do tej dziewczyny, czy ty myślisz, że on będzie dobrym mężem? Bo jeżeli on przychodzi do mnie, do księdza, 2 razy i 2 razy jest po alkoholu i to, no to wiem, że to nie jest przypadek. Bo raz no wypił piwo, gdzieś tam poszli po tym.
Tak.
Nie, proszę księdza, na pewno jest tak dobry człowiek. Proszę bardzo. Po 2 latach przychodzą, spotykamy się w sądzie. No bo ona mówi, że się nie da z nim żyć, bo on jest alkoholikiem. Może wtedy nie był alkoholikiem, ale był powód do refleksji, żeby się to nie stało, prawda?
Tak.
Ktoś, kto ma różnego rodzaju zachowania, wady, słabości, które widać, to warto o tym pamiętać przed ślubem, zastanowić się, a nie być tylko zaślepionym, jestem zakochany. Wszyscy mówią, że nie warto się żenić z tym czy z tamtą, No ale przecież my się kochamy. To jeszcze za mało.
No tak, ale to uczuciowo, uczucie tylko i traktują jako miłość.
To jeszcze za mało. No i pilnować później, żeby właśnie tego nie było. Dlatego jest ten protokół przedmałżeński badania kanonicznego, w którym tam ksiądz pyta o te wszystkie okoliczności, czy jesteśmy zdolni, czy nie mamy tych braków, czy nie ma tych wad, które by sprawiały, że małżeństwo będzie nieważne. Teraz niektórzy przy tym nowym protokole mówią, że no ksiądz wnika tak bardzo w szczegóły życia intymnego, ale one są konieczne. Dlatego, że później no, dochodzi do takich trudnych sytuacji, w których małżonkowie no, sobie nie radzą. I dlatego lepiej pomyśleć przed czasem, lepiej się zastanowić, a po prostu przyjrzeć się narzeczeństwu, przyjrzeć się temu czasowi ślubów. Ja zawsze mówię, że przed ślubem to trzeba mieć jedno oko, jedno ucho zamknięte. Nie, przepraszam, otwarte jedno oczy i uszy. Po ślubie jedno oko, jedno ucho zamknięte i schowane. Bo wtedy, jak się dobrze patrzy, ale nie tylko to, co sercem, ale tak prawdziwie, to wtedy wiele rzeczy można ukryć, można wykryć, zauważyć, dostrzec i wtedy zawieramy małżeństwo z radością, z nadzieją na dobrą przyszłość i to można później długo i szczęśliwie żyć. Zawsze podziwiam tych, którzy mają 50 lat małżeństwa, 60, my w parafii często taki jubileusz obchodzimy. To jest właśnie prawdziwa miłość, która wszystko przetrzyma, jak święty Paweł. Ale tutaj chodzi o to, żeby dojrzale, odpowiedzialnie zawierać małżeństwo. A później, no to już zostaje tylko piękne życie małżeńskie w gronie rodziny, dzieci.
Tak,
Nawet jeśli nie ma, też może być piękne i też można realizować siebie w tym wspaniałym powołaniu.
tak. Drodzy Państwo, tym akcentem pozytywnym kończymy. Państwa moim gościem był ksiądz profesor, sędzia Sądu Najwyższego, proboszcz, a więc doświadczenie nie tylko naukowe, ale również pastoralne. Także za to bardzo gorąco dziękujemy, że ksiądz ukazał nam tę wielką wartość małżeństwa, do którego Państwo powinniście się dobrze przygotować, a ci, którzy popełnili błąd, którzy zawarli nieważnie związek małżeński, żeby zgłosili się do sądu kościelnego, gdziekolwiek są, i żeby starali się o stwierdzenie nieważności małżeństwa. Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję, szczęść Boże.
Miło było.